Kolejna praca D Sz. Dawid Szczepaniak, czyli moja, słuchajcie, praca wykonana na dużym płótnie wielkości sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, czyli tutaj mamy osiemdziesiąt centymetrów wysokości, sześćdziesiąt szerokości. Bardzo gruba i wyraźna struktura, świetnie wyczuwalna pod palcami. Żywe kolory. Olej na płótnie, olej, czyli przy użyciu farb olejnych ten obraz został namalowany. Zobaczcie, ma zamalowane boki, także tak naprawdę nie wymaga oprawy, można go zawiesić w tym stanie. Aczkolwiek każda oprawa doda jakiegoś uroku, coś zmieni i, i, i nie, <clears throat> nie mówię, że tej oprawy ma nie być. To już dowolność osoby, która ten obraz będzie posiadała i wszystko zależy, gdzie on będzie wisiał.